Polska. Kontrast między zimnym klimatem a ciepłem kobiet. Wprowadzenie. Polska, kraj znany z surowych zim i historycznej architektury, ma w swoich mieszkańcach wyjątkowy urok, który wykracza poza niskie temperatury. Chociaż pogoda może być mroźna, Polki reprezentują ciepło, elegancję i siłę, które charakteryzują ich naród. Z ich charakterystyczną urodą, przyjaznym charakterem i głębokim przywiązaniem do tradycji przeciwstawiają się zimnemu otoczeniu i pozostawiają niezatarty ślad na tych, którzy mają okazję je poznać. W tym filmie pokazujemy, w jaki sposób polskie kobiety ucieleśniają żywego ducha swojego kraju i magnetyzm, który czyni je prawdziwymi ambasadorkami swojej kultury. Nie zapomnij zasubskrybować i polubić wideo. Zaczynajmy. Polskie piękno. Odzwierciedlenie historii, kultury i różnorodności. Piękno Polek tkwi nie tylko w ich atrybutach fizycznych, ale także w bogatej historii i kulturze, które kształtują ich istotę. Położona w sercu Europy Polska przez wieki była miejscem spotkań cywilizacji, co zaowocowało różnorodnością unikalnych cech i charakterów. Jasne odcienie skóry, oczy od krystalicznego błękitu do głębokiego brązu oraz blond, brązowe lub czarne włosy to tylko część ich uroku. Jednak poza wyglądem, ich urok tkwi w osobowości i wartościach, które odzwierciedlają mieszankę odporności, życzliwości i dumy ze swoich korzeni. Historia Polski, naznaczona najazdami, rozbiorami i ciągłą walką o zachowanie tożsamości, pozostawiła Polkom godną podziwu siłę. Ich charakter definiuje determinacja i umiejętność pokonywania przeciwności losu, cechy przekazywane z pokolenia na pokolenie. W dzisiejszych czasach cechy te przekładają się na niezwykłą niezależność, połączoną z ciepłem, które jest widoczne w traktowaniu innych. Polki są nie tylko nosicielkami bogatego dziedzictwa kulturowego, ale także aktywnymi inicjatorkami zmian i modernizacji, godzącymi tradycje rodzinne z wyzwaniami współczesnego świata. Przywiązanie do tradycji również odgrywa kluczową rolę w postrzeganiu Polek. W święta takie jak Boże Narodzenie czy Wielkanoc są one odpowiedzialne za podtrzymywanie rodzinnych zwyczajów, przygotowując tradycyjne potrawy takie jak pierogi, bigos czy żurek. Podczas tych wydarzeń kobiety dumnie noszą tradycyjne stroje ozdobione misternymi haftami, symbolami różnych regionów Polski. Każdy szczegół, od kolorów po wzory, opowiada historię o korzeniach i różnorodności kraju. Tradycje te nie tylko podkreślają ich zewnętrzne piękno, ale także odzwierciedlają głębokie zaangażowanie w zachowanie tożsamości kulturowej.
Kolejnym aspektem wyróżniającym Polki jest ich wykształcenie i wyrafinowanie. Polska jest znana z wysokiego poziomu edukacji, a kobiety nie są tu wyjątkiem. Wiele z nich biegle włada kilkoma językami, co pozwala im łatwo nawiązywać kontakty z ludźmi z różnych kultur. Ich zainteresowanie sztuką, muzyką i literaturą dodaje im atrakcyjności, sprawiając, że rozmowy z nimi są wzbogacające i niezapomniane. Co więcej, ich zdolność do dostosowywania się do globalnych kontekstów bez utraty lokalnej esencji sprawia, że są unikalną mieszanką nowoczesności i tradycji. Dla turystów odwiedzających Polskę kontrast między zimnym klimatem a ciepłem polskich kobiet jest niezapomnianym przeżyciem. Od tętniących życiem jarmarków bożonarodzeniowych w Krakowie po ciche historyczne uliczki Gdańska, Polki dodają szczególnego charakteru każdemu zakątkowi kraju. Ich ciepłe uśmiechy i prawdziwa gościnność sprawiają, że odwiedzający czują się mile widziani, tworząc wspomnienia, które trwają długo po opuszczeniu kraju. Ten magnetyzm nie tylko reprezentuje ducha Polski, ale także wyjaśnia, dlaczego Polki są postrzegane jako istotna część duszy ich narodu. Związki Polek z tradycją i nowoczesnością Polki są wyjątkowym przykładem na to, jak tradycja i nowoczesność mogą harmonijnie współistnieć. W kraju, w którym historia odcisnęła głębokie piętno, udało im się zachować przy życiu zwyczaje przodków, jednocześnie dostosowując się do zmian zachodzących w nieustannie ewoluującym świecie. Ta równowaga między starożytnością a współczesnością nie tylko wzbogaca ich tożsamość, ale także czyni ich pomostem między pokoleniami, łącząc dziedzictwo przeszłości z możliwościami teraźniejszości. Przywiązanie do tradycji jest widoczne w ich codziennym życiu, zwłaszcza podczas świąt i wydarzeń rodzinnych. Polki są często odpowiedzialne za organizację i zachowanie rytuałów przekazywanych z pokolenia na pokolenie. Uroczystości takie jak Wigilia są pełne symboliki, od przygotowania dwunastodaniowej uczty po rytualne dzielenie się opłatkiem. Każdy szczegół, od dekoracji po jedzenie, odzwierciedla nie tylko zamiłowanie do tradycji, ale także głębokie poczucie wspólnoty i przynależności. Na obszarach wiejskich kobiety odgrywają kluczową rolę w zachowaniu lokalnych strojów i rękodzieła. Kolorowe plisowane spódnice, misterne hafty i korony kwiatowe to coś więcej niż tylko odzież. To symbole bogatej różnorodności kulturowej Polski. Podczas festiwali i imprez folklorystycznych kobiety noszą te stroje z dumą, reprezentując swoje regiony i podtrzymując dziedzictwo kulturowe. Jednak ten związek z przeszłością nie ogranicza ich, ale służy jako solidna podstawa do odkrywania współczesnego świata.
We współczesnym świecie Polki wyróżniają się niezależnością i zdolnością adaptacji. Wiele z nich jest wysoko wykształconych, zajmuje czołowe stanowiska w różnych branżach i aktywnie uczestniczy w życiu społecznym i politycznym kraju. Pomimo swoich osiągnięć we współczesnym świecie, nie tracą z oczu tradycyjnych wartości, które je definiują, takich jak znaczenie rodziny, szacunek dla natury i poczucie wspólnoty. Ta równowaga między tradycją a nowoczesnością nie tylko czyni ich wyjątkowymi, ale także pozwala im z powodzeniem poruszać się w zglobalizowanym świecie bez utraty tożsamości. Wpływ Polek rozciąga się również na arenę międzynarodową. Czy to poprzez muzykę, literaturę, film czy naukę, wniosły one imię Polski na scenę globalną. Postacie takie jak urodzona w Warszawie Maria Curie są przykładami tego, jak Polki przeciwstawiły się oczekiwaniom i pozostawiły niezatarty ślad w historii świata. Dziś wiele młodych Polek kontynuuje to dziedzictwo, łącząc silne zaplecze kulturowe z innowacyjną i postępową wizją. Kontrast między głęboko zakorzenionymi tradycjami a otwartością polskich kobiet jest jednym z powodów, dla których odwiedzający ten kraj są pod wielkim wrażeniem. Przy każdym spotkaniu, czy to w kawiarni w Warszawie, czy w małej wiosce w Karpatach, Polki oferują wyjątkowe doświadczenie, które odzwierciedla zarówno bogactwo ich przeszłości, jak i dynamizm ich teraźniejszości. Ich zdolność do integrowania tych dwóch światów sprawia, że są one istotnym filarem polskiej tożsamości i stałym źródłem inspiracji dla tych, którzy chcą zrozumieć istotę tego narodu. Jeśli podoba Ci się ta podróż przez historię i wpływ polskich kobiet, nie zapomnij polubić i zasubskrybować naszego kanału Kobiety i Kraje. W ten sposób możesz nadal odkrywać więcej o kobietach z różnych kultur i ich wpływie na świat. Dołącz do naszej społeczności i nie przegap żadnej z naszych historii. Rola Polek w społeczeństwie. Liderki, opiekunki i motory zmian. W Polsce kobiety są nie tylko strażniczkami tradycji, ale także siłą napędową zmian i postępu we wszystkich dziedzinach życia społecznego. Ich wpływ jest kluczowy w polityce, ekonomii, edukacji i kulturze, gdzie odgrywają wiodące role i przyczyniają się do rozwoju kraju z niezwykłą determinacją i wizją. Historia Polski jest pełna kobiet, które na przestrzeni wieków kwestionowały normy społeczne i przewodziły ważnym ruchom, a dziś Polki nadal są czynnikami transformacji i modernizacji, zachowując jednocześnie wartości, które definiują ich naród. Od czasów historycznych Polki były niezłomnymi przywódczyniami. W średniowieczu postacie takie jak królowa Bona Sforza, żona króla Zygmunta pierwszego, pozostawiły po sobie trwałe dziedzictwo w kraju.
Podczas wojen i okresów okupacji Polki były nie tylko obrończyniami swoich domów, ale także aktywnymi uczestniczkami ruchów oporu. Jedną z najbardziej emblematycznych postaci polskiego ruchu oporu podczas drugiej wojny światowej była Irena Sendlerowa, która ryzykowała życie, aby ratować żydowskie dzieci z warszawskiego getta, co jest świadectwem odwagi i poświęcenia, które charakteryzowały wiele polskich kobiet w całej historii. Dziś polskie kobiety nadal odgrywają kluczową rolę w polityce i podejmowaniu decyzji. Chociaż Polska nadal stoi przed wyzwaniami w zakresie równości płci, kobiety poczyniły znaczne postępy na wysokich stanowiskach. Polska była pierwszym krajem w Europie Środkowo-Wschodniej, w którym Ewa Kopacz była przewodniczącą parlamentu, a także premierem. Ponadto wiele polskich kobiet zajmuje kluczowe stanowiska w rządzie, dyplomacji i biznesie, co pokazuje ich rosnącą siłę i wpływ w sferze publicznej. Rola polskich kobiet jest również kluczowa w życiu rodzinnym i społecznym. W społeczeństwie, które głęboko ceni rodzinę i solidarność, kobiety pozostają filarem spajającym tkankę społeczną. Niezależnie od tego, czy są matkami, córkami czy opiekunkami, są odpowiedzialne za przekazywanie wartości, tradycji i kultury nowym pokoleniom. Ponadto Polki często odgrywają wiodącą rolę w opiece nad osobami starszymi i najbardziej bezbronnymi członkami społeczności, co odzwierciedla ich głębokie poczucie obowiązku i miłości do swojego narodu. Ta opiekuńcza rola nie ogranicza się tylko do najbliższej rodziny, ale rozciąga się na całą społeczność, wzmacniając więzi solidarności i wzajemnego wsparcia. Oprócz roli, jaką odgrywają w rodzinie, polskie kobiety stoją na czele ważnych ruchów społecznych i kulturowych. W ostatnich dziesięcioleciach w Polsce rozwinął się aktywizm feministyczny, zwłaszcza w odniesieniu do praw reprodukcyjnych i równości płci. Masowe protesty, takie jak te zorganizowane w dwa tysiące dwudziestym roku przeciwko ograniczeniom aborcji, pokazały siłę i determinację polskich kobiet do obrony swoich praw i domagania się zmian w ustawodawstwie. Aktywizm ten doprowadził do większej widoczności kobiet w sferze politycznej i społecznej oraz wywołał debatę na temat roli kobiet we współczesnym polskim społeczeństwie. Polki były również pionierkami w środowisku akademickim i naukowym, z wieloma wybitnymi postaciami, które wniosły kluczowy wkład w różne dyscypliny. Od laureatki Nagrody Nobla w dziedzinie fizyki, Marie Curie, po wiele kobiet naukowców, pisarek, artystek i przedsiębiorców, które kontynuują jej dziedzictwo, polskie kobiety nadal przeczą oczekiwaniom i udowadniają, że ich miejsce w historii jest tak samo ważne jak każdego innego członka społeczeństwa.
Krótko mówiąc, Polki są kręgosłupem społeczeństwa, odgrywając kluczowe role w polityce, rodzinie, kulturze i postępie społecznym. Ich zdolność do przewodzenia, dbania i przekształcania swojego otoczenia, przy jednoczesnym zachowaniu głębokiego związku ze swoimi korzeniami, czyni je jedną z najpotężniejszych sił w kraju. W miarę jak Polska będzie się rozwijać na arenie międzynarodowej, kobiety będą nadal odgrywać kluczową rolę w budowaniu przyszłości, udowadniając, że prawdziwy ogień tego kraju nie jest gaszony przez mróz zimy, ale rozpalany w cieple ich serc. Polki, siła napędowa zmian i tradycji. Polskie kobiety są prawdziwą inspiracją, demonstrując godną podziwu umiejętność łączenia siły tradycji z energią zmian. Od ich wpływu na politykę i gospodarkę po kluczową rolę w rodzinie i społeczności, pozostają one istotnym filarem polskiego społeczeństwa. Ich odwaga, poświęcenie i zdolność do przewodzenia i opieki odzwierciedlają prawdziwego ducha Polski, kraju, który pomimo trudności nadal idzie naprzód dzięki kobietom, które go napędzają. Jeśli jesteś pod wrażeniem historii i dziedzictwa polskich kobiet, zapraszamy do dalszego odkrywania tego, jak kobiety na całym świecie tworzą historię na naszym kanale Kobiety i Kraje. Subskrybuj, aby odkryć więcej inspirujących historii, poznać kultury i tradycje różnych krajów i być częścią tej fascynującej podróży. Nie przegap.